Posty warzywne, dieta Dukana, detoksy sokowe to fantastyczne diety. W krótkim czasie pozwalają nie tylko poprawić wyniki krwi, ale też zrzucić bardzo dużo kilogramów. Problem w tym, że tylko na chwilę. Na początku jest super, ale bardzo szybko masz mniej energii, mniej się ruszasz i czujesz się coraz bardziej głodny. A po początkowym spadku wody treści jelitowej i glikogenu waga staje w miejscu. I tak właśnie możemy opisać mityczny zwolniony metabolizm. Więc to nie działa tak, że organizm włącza jakiś magiczny mechanizm magazynowania i tycia na deficycie, a po prostu rekompensuje sobie niską dostępność energii poprzez niskie jej wydatkowanie. Mniej się ruszasz, czy to poprzez spontaniczną aktywność fizyczną, taką jak gestykulowanie, wiercenie się i tak dalej, czy to poprzez aktywność niezwiązaną z treningiem, czyli na przykład częściej wybierzesz windę zamiast schodów, czy niedzielny spacer zamienisz na popołudnie z Netflixem i możesz nawet tego nie zarejestrować. Do tego dochodzą niekorzystne zmiany hormonalne, w tym głodu i sytości, niższa masa mięśniowa i recepta na obniżenie zapotrzebowania energetycznego jest gotowa. Zamiast szukać magicznych rozwiązań na chwilę, postaw na budowanie nawyków, które zostaną z tobą na lata. A jeżeli koniecznie potrzebujesz być na diecie, która ma swoją nazwę, to postaw na dietę śródziemnomorską, Mind lub Dash. Daj znać w komentarzu, jakie są twoje doświadczenia z dietami cud, a jeżeli potrzebujesz jadłospisu dostosowanego do ciebie, takiego, który będziesz w stanie utrzymać długofalowo, to zapraszam cię na konsultacje indywidualne.